Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie na kolejnym wykładzie z cyklu Spotkanie z Prawnikiem w ramach zorganizowanej przez nasze stowarzyszenie akcji internetowej DOGMA Pomoc. Podczas dzisiejszego naszego spotkania chcielibyśmy porozmawiać na temat egzekucji komorniczej, jeżeli chodzi o nieruchomości. Moim rozmówcą będzie pani Martyna Kapkowska, zarządca nieruchomości licencjonowany oraz prawnik współpracujący z naszym stowarzyszeniem.
Witam Państwa serdecznie.
Osoby często popadają w coraz to większe zadłużenie, jeżeli chodzi o opłaty w czynszach i są zagrożone właśnie utratą tego mieszkania, ponieważ osoby wynajmujące czy też osoby, które zarządzają taką nieruchomością, mogą posunąć się do egzekucji komorniczej z nieruchomości. Ten sposób jest no, bardzo kontrowersyjny i niestety wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że, że może, mogą po prostu stracić mieszkanie. Pani Martyno, jakie kroki może podjąć właśnie zarządca czy też właściciel nieruchomości, aby tak legalnie dokonać tej eksmisji osoby, która nie płaci czynszu?
Jeżeli już zdecydujemy się tutaj na egzekucję z nieruchomości, na samym początku musimy sobie uświadomić, że tak naprawdę będzie to proces niezwykle długi i żmudny, ponieważ egzekucja z nieruchomości jest specyficzną egzekucją, no dość, dość trudną i na pewno wymagającą od nas znacznie większych nakładów finansowych niż takie zwykłe sposoby egzekucji, które gdzieś, gdzieś stosujemy. Zacznijmy może od początku. Jeżeli już do, dojrzeliśmy do tej decyzji i chcemy, chcemy zlicytować daną nieruchomość, najpierw musimy udać się do komornika, w obrębie którego taka nieruchomość się będzie znajdować. Musimy złożyć wniosek, poprzez który będziemy inicjować całe postępowanie. Mamy, mamy prawo wybrać tak naprawdę każdego komornika, ale tylko i wyłącznie w danym, w danym obszarze. Gdybyśmy spotkali się z sytuacją, że to jest rzadki przypadek, ale, ale jednak może być, że dana nieruchomość byłaby położona w różnych okręgach, wtedy, wtedy to tak naprawdę dla nas, na nas spoczywa możliwość wyboru sobie danego, danego komornika. Pamiętajmy jednak, że jeżeli już nieruchomość jest zajęta i jakiś komornik prowadzi to postępowanie, to my tak naprawdę przyłączymy się już do, do istniejącego postępowania i ten komornik, który wszczął wcześniej, wcześniej egzekucję, będzie ją, będzie ją prowadził bez względu do tego, że na przykład chcielibyśmy wybrać komornik, komornika innego.
Tak więc, tak więc od tego, od tego musimy zacząć, że musimy w ogóle zainicjować takie postępowania.
Pani Martyno, a co w sytuacji, jeżeli już złożyliśmy powiedzmy taki wniosek o wszczęcie właśnie egzekucji nieruchomości, ale chcemy też w inny sposób dochodzić swoich pieniążków, chcemy odzyskać w inny sposób, na przykład poprzez z innego źródła, na przykład licytując samochód osoby wynajmującej.
Mhm. W praktyce tak naprawdę wygląda to zawsze tak, że już ta egzekucja z tej nieruchomości jest wszczynana wówczas, jeżeli wszystkie sposoby zawiodły, czyli na przykład mamy toczące się postępowania i komornik zajął właśnie wynagrodzenie za pracę, świadczenia emerytalno-rentowe, czy jakiekolwiek inne składniki majątku, tak jak na przykład Pani wspomniała o tym, o tym samochodzie, więc jeżeli z tej ruchomości i z innych składników nie uda nam się zaspokoić naszych roszczeń, albo jest ta egzekucja bezskuteczna, wówczas najczęściej wtedy dopiero wierzyciel sięga po egzekucję z nieruchomości. Więc jak najbardziej możemy, możemy w tym samym czasie dochodzić naszych roszczeń w dowolny przez nasz sposób, ponieważ to my jako wierzyciele jesteśmy dysponentami tego postępowania i w zależności od tego, jak będziemy chcieli to postępowanie poprowadzić, tak komornik będzie dalsze, dalsze kroki wykonywał.
Kiedy już złożymy ten wniosek, to w tym momencie czekamy sobie po prostu, że tak powiem, spokojnie w domu na to, co się będzie działo, czy jakoś próbujemy współpracować z komornikiem, zaczynamy też działać na własną rękę, co jest dla nas korzystne?
Mhm. Pamiętajmy, że organem egzekucyjnym będzie tutaj komornik, więc on tutaj ma świetną wiedzę, doświadczenie i jest uprawniony do prowadzenia, prowadzenia tej egzekucji, więc bardzo dobrze się na tym zna. Jednak jak najbardziej mamy możliwość tutaj pomóc, pomóc komornikowi w, danych, w danej egzekucji, z racji tego, że bardzo często na przykład wiemy, znamy, znamy dłużnika i wiemy, jaka zmieniła się jego sytuacja finansowa, na przykład, że zakupił jakiś kolejny samochód, zmienił pracę na lepszą. No i oczywiście dla komornika będzie to na pewno pomocne, jeżeli podpowiemy. Jednak nie ma, żebyśmy wiedzieli, nie ma takiej konieczności, żebyśmy tutaj bardzo aktywnie brali udział w tej, w tej egzekucji. Składając, składając wniosek od, do komornika i określając składniki majątku, które chcemy zająć, z których chcemy prowadzić egzekucję, jest tak naprawdę, jest to dla, tak naprawdę dla nas wystarczające, żeby komornik mógł wszcząć to, postęp, to postępowanie. Jeżeli chodzi tutaj o egzekucję z nieruchomości, bo, bo to omawiamy, Pierwszym, pierwszym, pierwszą czynnością komornika będzie tutaj wezwanie go do zapłaty długu pod rygorem oszacowania, oszacowania nieruchomości. Więc tak rozpocznie się nasza, bym powiedziała, dalsza procedura związana z, z, z licytowaniem nieruchomości.
Jaki jest więc kolejny etap? Bo pierwszy to jest wezwanie. Powiedzmy, że dłużnik no, nie odpowiada na wezwanie, nic się nie dzieje.
Mhm.
Co, co dalej może zrobić komornik?
Znaczy tak, wzywamy, komornik wzywa do dobrowolnej spłaty długu w terminie dwóch tygodni. Powiedzmy, no jest już to egzekucja, więc kolokwialnie nazwijmy, to jest to ostatnia dobrowolność przed, przed przystąpieniem do opisu i oszacowania. Więc w ciągu tych dwóch tygodni mamy jeszcze możliwość, znaczy dłużnik ma możliwość, żeby zakończyć, zakończyć to postępowanie. Jeżeli magicznie udałoby się, że jednak zostanie to spłacone, to tak naprawdę wierzyciel mu, może przystąpić tylko i wyłącznie do pobrania pieniążków z rachunku bankowego i do odebrania postanowienia o zakończeniu, zakończeniu postępowania egzekucyjnego. No, rzadko kiedy tak się zdarza, z uwagi na to, że jeżeli już dojdzie do tej egzekucji z nieruchomości, to jednak osoba popadła już w tak duże problemy finansowe, że nie ma na tyle środków, żeby w tym okresie tych dwóch tygodni te pieniążki zebrać. Wówczas, wówczas komornik na wniosek wierzyciela przystępuje do opisu i oszacowania nieruchomości. To jest, to jest ten drugi, drugi etap, który, który będzie wykonywał. Przy tym, przy, przy przystępując do opisu oszacowania, będzie, będzie zobowiązany do tego, aby obwieścić o tym fakcie osoby, inne osoby zainteresowane, aby mogły, mogły również chronić swoje prawa z tą nieruchomością związane.
Mhm. A kto dokonuje tych czynności, jeżeli chodzi o, o na przykład wycenę tego mieszkania?
Jeżeli chodzi o wycenę, to wycenę dokonuje licencjonowany biegły. Jeżeli chodzi o opis, no to dokonuje, dokonuje go komornik. W przypadku właśnie wykonania operatu szacunkowego, bo, bo tak to się nazywa, komornik w pierwszej kolejności wezwie nas o zaliczkę. Muszę tu Państwu nadmienić, że w tym momencie zaczynają się dla Państwa dość już wysokie koszty. Z racji tego, że taka, taka wycena kosztuje w zależności od mieszkania, ale powiedzmy mamy, mamy mieszkanie standardowe, dwupokojowe, pięćdziesięciometrowe. Tutaj na terenie województwa śląskiego biegły może sobie zażądać wynagrodzenia w wysokości od tysiąca pięciuset złotych nawet do pięciu tysięcy, w zależności od, od trudności wyceny. Tak więc chcę Państwu tutaj pokazać, że to nie jest kwota na przykład rzędu pięćdziesięciu złotych, czyli że mamy tu już do czynienia z wyższymi, wyższymi opłatami. Kiedy opłacimy tą zaliczkę, biegły przystępuje do, wyko- wykonania swojej ekspertyzy i będzie szacował daną nieruchomość. W każdym operacie biegły będzie szacował osobno sam, samą nieruchomość, bądź też części tej nieruchomości albo urządzenia, które są związane. A robi się to tylko w związku z jednym, z jednym, z jedną sytuacją, jeżeli na przykład dług nie jest aż tak wysoki i byłaby możliwość zaspokoić się tylko i wyłącznie z części tej nieruchomości, wówczas wierzyciel będzie miał prawo, przepraszam, dłużnik, dłużnik będzie miał prawo żądać tego, aby egzekucja była zawieszona w stosunku do całości, tylko na przykład będzie toczyła się do jednej, do jednej części.
Mhm, czyli tej jednej części to jest najczęściej chyba, jeżeli chodzi o dom, czy jakieś działki budowlane.
Tak, tak, no tak, tak. Czasami, tak, czasami jest po prostu tak, że, że, że mamy na przykład dom i na przykład, nie wiem, stadninę konną jako, jako, jako drugą i wystarczyłoby na przykład sprzedać tylko i wyłącznie na przykład ten dom, a już nie trzeba byłoby sięgać do pozostałego majątku, bo na przykład dom warty będzie dwieście tysięcy, stadnina będzie warta półtorej miliona, a mamy na przykład pięćdziesiąt tysięcy zadłużenia. Więc nie ma sensu prowadzić egzekucji z wszystkich składników, dlatego, dlatego to też biegły szacuje to, szacuje to w taki sposób.
Mhm. Mamy już tą wartość tego, powiedzmy, mieszkania, domu, nieruchomości. Co dalej? Teraz dochodzi do licytacji.
Niestety tak. Jeżeli, jeżeli nie uda nam się do tego czasu polubownie odzyskać tych należności, dojdzie, dojdzie do licytacji nieruchomości. Musimy, musimy pamiętać, że licytacja będzie, będzie publiczna. Tak więc, tak więc wszyscy, wszyscy zainteresowani zostaną, zostaną przez komornika poinformo-, poinformowani o tym, że, że taka, taka licytacja będzie się odbywać. No i, no i tak naprawdę dopiero po, po zakończeniu, po zakończeniu jej przebiegu będzie, będziemy mogli zakończyć, zakończyć to, to postępowanie.
Jak więc dokładnie wygląda taka licytacja? Czy komornik jakoś to ogłasza? No bo nie każdy jednak wie, że, że do, dokonuje się jakaś tam licytacja nieruchomości, zwłaszcza jeżeli osoby nie mieszkają w tej lokalizacji, gdzie, gdzie jest ta nieruchomość.
Licytacja wygląda w taki sposób. No, tak jak wspomniałam, jest, jest publiczna, tak więc każdy ma prawo na taką licytację przyjść. Jednakże, jeżeli jesteśmy zainteresowani tym, żebyśmy mogli licytować, to musimy zacząć od tego, że musimy uiścić wadium. Wadium, wadium, czyli, czyli tą rękojmię, która będzie, będzie stanowiła jedną dziesiątą ceny, ceny wywołania. Wpłacamy zawsze przed, przed licytacją. Jeżeli ją wpłacimy, no to będziemy oczywiście dopuszczeni, jeżeli nie, przejdziemy na licytację w formie po prostu w publiczności. Z racji tego, że jest to, jest to licytacja otwarta, mamy prawo oczywiście na nią przyjść, posłuchać, zobaczyć, jak taka licytacja wygląda. Jeżeli już, jeżeli już do niej dojdzie, wówczas komornik będzie prowadził tą licytację. Na początek obwieści nam w ogóle, co jest przedmiotem licytacji, jaka jest cena, jaka jest cena wywołania tej, tej nieruchomości i jakie prawa i obowiązki będą miały później osoby, które będą do tej licytacji przystępować, ponieważ no, to jest bardzo istotne i musi, musi każdego pouczyć, co później będzie, przez, co, co, jakie dalsze kroki będą, będzie dana osoba musiała podjąć. Jeżeli chodzi o cenę wywołania, to na pierwszej licytacji cena wywołania będzie wynosiła trzy czwarte wartości tego, co oszacował nasz biegły. Więc, więc jakby widzimy już, że jest to znacznie bardziej atrakcyjna cena niż na przykład cena taką, którą zapłacimy normalnie na rynku wtórnym czy, czy pierwotnym, bo ta cena już, już od razu jest, jest obniżona. Jeżeli zdecydujemy się licytować, to musimy pamiętać, że postąpienie, czyli ta kwota, o którą będziemy, będziemy się przelicytowywać, nie może być mniejsza niż jeden procent. Komornik powie, jak, jak, jak to będzie wyglądało i z reguły będzie ta kwota zaokrąglona z racji tego, że prościej będzie nam po prostu to liczyć. Z racji tego, że takie licytacje komornicze są teraz bardzo popularne i spotkałam się już z licytacjami, gdzie było ponad sześćdziesiąt osób na, na takie licytacje, więc bardzo jest to ważne, żeby, żeby po prostu wiedzieć, o ile, jaką cenę się podbija. Po każdej kwocie komornik obwieści, że teraz na przykład jest sześćdziesiąt dwa tysiące pięćset, potem sześćdziesiąt na przykład trzy tysiące i będzie po kolei, po kolei mówił, jaka jest kwota. Na pewno pouczy nas, że po trzykrotnym obwieszczeniu o danej kwocie zostanie przetarg zamknięty. Czyli jeżeli komornik powie, że na przykład sześćdziesiąt dwa tysiące po raz pierwszy, nikt się nie odezwie, sześćdziesiąt dwa tysiące po raz drugi. I jeżeli trzy, trzykrotnie powie, powie daną kwotę, wówczas licytacja ulegnie zamknięciu i osoba, która wylicytowała daną nieruchomość, będzie czekała na dalsze czynności tutaj już wykonywane przez, przez sąd. Bo będziemy czekać na tak zwane przybicie, a potem jak już się nam wszystko ładnie uprawomacnia, powpłacamy całą cenę, przesądzenie własności.
Czy taka osoba, która wygra tą licytację, ona ma obowiązek jej doko- ją dokończyć i czy może się wycofać?
Oczywiście, oczywiście, że ma obowiązek dokończyć. Po to mamy tutaj tą rękojmię, że jeżeli byłaby taka sytuacja, że jednak dana osoba by się wycofała, to ten, ta rękojmia przepada. Te dziesięć procent tego, tego zadatku, który Zadatku. No to, to nie jest zadatek, bo tutaj jest, to jest wadium wnoszone, czyli te, te wadium tak naprawdę przepadnie i ta osoba będzie, nie będzie już miała możliwości startować w kolejnym, w kolejnym przetargu.
Czyli warto o tym pamiętać, że te pieniążki trzeba to jednak przemyśleć.
Tak, trzeba być odpowiedzialnym, naprawdę. Pod, przystępując do licytacji, najlepiej dowiedzieć się, jakie mamy tutaj obowiązki z tym związane, żeby potem nie było problemu z tym, że zrobiliśmy coś na naszą krzywdę.
Dokładnie. A co w sytuacji, jeżeli rozpoczyna się taka licytacja, nie ma chętnych, nikt, nikt nie zgłosi się do licytacji danego, danej nieruchomości?
No, często, często są takie nieruchomości, które faktycznie nie są na tyle atrakcyjne, że nikt, że nikt się nie zgłosi na daną licytację. Wówczas wierzyciel ma prawo złożyć wniosek o drugą, o wyznaczenie drugiego terminu licytacji. Jednak jeżeli by była taka, taki przypadek, że nikt się nie zgłosi na drugą, to już niestety trzeciego terminu nie mamy, więc ten drugi jest już, jest już ostatecznym. Przebieg takiej licytacji jest dokładnie, jest dokładnie taki sam, z tym, z jedną różnicą, że tutaj mamy jeszcze bardziej atrakcyjną cenę, bo już nie trzy czwarte, tylko dwie trzecie ceny. Więc od tej jeszcze, więc, więc startujemy z licytacją od jeszcze niższego, niższego pułapu, więc osoby e, zainteresowane mogą tutaj uzyskać jeszcze lepsze warunki zakupu tej nie, nieruchomości.
Czyli, czyli wiadomo, że dla osób, które no, tracą w tym momencie tą nieruchomość, jest to niekorzystne.
Jest to zdecydowanie niekorzystne, ale czasami jest to jedyny sposób na to, żeby zachęcić drugą stronę, żeby w ogóle wierzyciel mógł tą, tą nieruchomość zlicytować i żeby mógł w ogóle zaspokoić się. Dlatego, dlatego ta cena jest, jest w taki sposób obniżona.
Obecnie, Pani Martyno, mamy taki dość trudny okres no, w związku z pandemią. Czy Państwo być może, czy mamy jakieś wsparcie dla tych osób, które znalazły się w trudnej sytuacji i są wierzycielami i nie mogą odzyskać swoich długów? Na co one jeszcze mogą liczyć?
Ach, powiem tak, ustawodawca nie zapomniał tutaj o właścicielach, ale nie wiem sama, czy poszło to w dobrą, czy, czy, czy złą stronę. Na pewno w kodeksie postępowania cywilny, cywilnego tutaj dodano, dodano przepis, który, który po pierwsze, teraz jeżeli chcemy zlicytować daną nieruchomość, nie, nie, nie wystarczy sam tytuł wykonawczy, tak jak, tak jak wcześniej, tylko już sami na wstępie musimy sobie oszacować, ile ta nieruchomość byłaby warta. Ponieważ minimalna kwota, i to jest właśnie wprowadzone teraz w związku z naszą pandem-, pandemią, która, która panuje na świecie, minimalna kwota to jest jedna dwudziesta wartości tej nieruchomości. Jeżeli nasze roszczenie opiewa na kwotę niższą, komornik nie będzie mógł wszcząć takiego postępowania. Więc musimy sobie już sami odpowiedzieć najpierw na pytanie, ile ta nieruchomość jest, jest warta, nie powołując biegłego. Natomiast jeżeli na przykład mielibyśmy kilku wierzycieli, wtedy Wtedy te nasze łączne należności by się sumowały. Więc ważne jest, żeby, żeby tutaj, żeby tutaj tą, tą kwotę pilnować. Więc myślę, że wiele tak naprawdę licytacji nie dojdzie teraz do skutku, bo, bo te, bo te roszczenia mogą być znacznie, znacznie niższe. Druga sprawa to jest, trzeba teraz już wnioskować o, o licytację. Kiedyś, znaczy wcześniej, zanim wprowadzono ten przepis, tylko i wyłącznie wierzyciel musiał złożyć wniosek na drugą licytację. Teraz już musi wnioskować również na pierwszą. Trzeci, taki, trzeci i ostatni tak naprawdę ważny, ważna zmiana to jest to, że nie można licytować tej nieruchomości w czasie epidemii i dziewięćdziesiąt dni po ustaniu. No i, te, i tutaj w tych przepisach nie uwzględnia się żadnych, żadnych wyjątków, nie ma żadnych szczegółów.
Czyli ten okres nam się po prostu w tym momencie wydłużył. Tak, osoby niepłacące, zadłużone są w tym momencie chronione też dodatkowo.
No nie, tak. Tak, nie, tak. W, te, w ten sposób, jeżeli, jeżeli patrzymy tutaj od strony wierzyciela, to na pewno wierzyciel będzie musiał niestety uzbroić się w cierpliwość, ponieważ do momentu, aż sytuacja na świecie się troszeczkę nie uspokoi, praktycznie jego możliwości dochodzenia są mocno ograniczone.
Dziękuję bardzo za tą rozmowę.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, zapraszamy do punktów nieodpłatnej pomocy prawnej i poradnictwa obywatelskiego, gdzie nasi prawnicy i doradcy obywatelscy postarają się Państwu pomóc w różnych kwestiach, nie tylko jeżeli chodzi o lokal mieszkaniowy. Zapraszamy przede wszystkim właśnie tych zarządców, właścicieli nieruchomości z problemem właśnie z osobami, które za, zalegają nam z płaceniem. Być może jesteśmy w stanie Państwu pomóc, coś podpowiedzieć, jak rozwiązać tą sytuację. Być może nie musi to dochodzić od razu do egzekucji nieruchomości. Może są jakieś polubowne sposoby, żeby jednak Państwo mogli się dogadać ze swoimi najemcami, właścicielami też mieszkań, no bo wiadomo, że to, to również są osoby, które, które mają włas-, akt własności. Może poczekać faktycznie w związku z, z pandemią, kiedy ten okres egzekucji nam się troszeczkę wydłużył. Może jeżeli poczekacie Państwo troszeczkę z, z tą egzekucją, osoby, które w tym momencie mają ciężką sytuację i na przykład nie płacą, mogą jednak po, po ustabilizowaniu się sytuacji wrócić do, do, do płatności. Niekoniecznie musi to być od razu egzekucja. W każdym razie zapraszamy Państwa do tych punktów z każdym problemem. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszamy na kolejny filmik.
Dziękujemy.